Cześć moi drodzy, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu w związku z cukrzycą. No i dzisiaj mamy taki temat, tak naprawdę nie wiedzieliśmy dokładnie, jak Wam go przedstawić, bo będzie tak naprawdę bardzo złożony. Będziemy sobie mówić między innymi o tym, czy przy cukrzycy każdego typu jest jakaś konkretna lista produktów spożywczych zakazanych i tych wskazanych, no bo często o to pacjenci pytają.
Nie tylko produktów, generalnie czy są jakieś zakazy, nakazy i jeśli tak, to skąd się biorą lub skąd się bierze mit o tych zakazach i nakazach. Zapraszamy.
No to może ja krótko powiem, skąd właściwie wziął się pomysł na taki temat, na taką rozmowę, ponieważ kilka dni temu dostałem wiadomość od jednej osoby, która mnie w internecie obserwuje, mianowicie zapytała mnie, czy mógłbym jej podesłać listę produktów zakazanych i wskazanych przy cukrzycy typu drugiego, no bo ona wpisuje w internet, szuka w internecie, no i nie ma takiej listy i poprosiła mnie, żebym ją przesłał. I co tutaj widzisz, co poszło nie tak tutaj w tym pytaniu?
Wiesz co poszło nie tak? Na pewno nie tędy droga, bo wiem, że takie listy krążą. Czasami są to listy takie przekazywane między pacjentami, czasami zdarzają się przekazywane nawet pacjentom w poradni. Wiem, z czego to wynika, będziemy dzisiaj o tym rozmawiać, ale to, co jest ważne, że na dłuższą metę to właśnie nie tędy droga i mam wrażenie, że bardzo często właśnie tego typu potrzeby przynoszą więcej szkody tak naprawdę niż pożytku i nie rozwiązują tego problemu, o który nam chodzi. No a z drugiej strony ja to rozumiem, a ty?
No ja to rozumiem w 100%, rozumiem to jako osoba, która spotkała się 10 lat temu z diagnozą cukrzycy. Też pewnie wtedy miałem jakąś taką potrzebę posiadania listy. Pewnie nawet taką listę miałem gdzieś tam w szpitalu, tylko że to właśnie to nie jest dobre rozwiązanie, taka lista nakazów i zakazów, ale ja to rozumiem, no bo jeżeli zderzamy się z jakąś chorobą, której totalnie wcześniej nie znaliśmy, powiedzmy, okej, dobra, w tym przypadku jest to cukrzyca typu drugiego, ale może to być na przykład nietolerancja laktozy, nietolerancja glutenu i tak dalej. Oczekujemy prostego rozwiązania, prostych podpowiedzi. I faktycznie, dokładnie, chcemy mieć taką listę rzeczy, bo wtedy łatwo jest nam się po prostu z tego wywiązywać, łatwo jest nam się z tego jakby rozliczać przed samym sobą.
Konkretów.
Przychodzimy na zakupy, no to w koszyku ląduje to, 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 to. Tylko czy to, że na przykład wskazane przy cukrzycy jest jedzenie płatki owsiane, produkt, który ja bardzo często polecam. Czy płatki owsiane są takim produktem, którego możemy sobie zjeść po prostu kilogram i nic nam się nie stanie, bo jest przecież po tej prawej stronie tabelki, czyli produkty wskazane przy cukrzycy? No absolutnie nie. W momencie, kiedy tych płatków zjemy albo za dużo, albo będą to płatki rozgotowane, albo na przykład zjemy same płatki zalane wrzątkiem, to czy to albo posłodzone, albo zalane jakimś słodkim mlekiem, Czy to spowoduje, że nasz poziom cukru będzie płaski i nam nie wzrośnie?
I posłodzone albo z mlekiem.
No nie, więc dlaczego płatki owsiane są po prawej stronie? No tego już nikt nie wie. Nie? No generalnie, chodzi generalnie o to, że dieta przy cukrzycy to nie jest tylko lista produktów. To jest dużo bardziej skomplikowany temat. To jest też jakość tych produktów i to, co generalnie z nimi zrobimy. Czy płatki owsiane, wracając do tych płatków, czy płatki owsiane są spoko w diecie? No tak, ale pod wieloma warunkami.
Ja myślę, że właśnie bardzo często to się myli z taką dietą eliminacyjną, tak? No bo jak czegoś nie tolerujesz, nie wiem, laktozy, czegokolwiek, glutenu, to masz dietę eliminacyjną, bo po prostu czegoś tam nie tolerujesz.
O właśnie, to jest dobre porównanie.
A jak ktoś ma cukrzycę albo otyłość, nadwagę, insulinooporność, to nie jest tak, że on nie toleruje węglowodanów, w sensie w pewnym sensie trochę tak, ale jakby nie stąd wynika problem, no nie?
Tak, dokładnie, bo ja też czasami mówię, że cukrzyca to nie jest uczulenie na węglowodany, no nie? My te węglowodany możemy jeść, tylko musimy być w pełni świadomi, jak one wpływają na nasz poziom cukru, no i jak te węglowodany możemy jeść, żeby nam po prostu nie zrobiły kuku.
No i właśnie, widzisz, to się tak strasznie jakby komplikuje, bo z jednej strony lista dużo ułatwia, takie jasne wskazówki, nakazy, zakazy dużo ułatwiają, w dłuższej perspektywie nie rozwiązują problemu. No ale teraz pacjenci są bardzo różni, trzeba się do nich dopasować, co nie jest wcale takie łatwe, szczególnie gdy na przykład mamy pacjenta, który totalnie nie zna podstaw.
Tak.
Na przykład nie wie, co jest źródłem białka, co jest źródłem tłuszczu.
Wiesz, ja posłużę się tutaj bardzo takim przykładem, który też gdzieś tam, też tam często używam.
No.
Zobacz, cukrzyca typu drugiego, akurat na dwójce się skupię, bo cukrzyca typu pierwszego nie ma przyczyn jakby w złym sposobie odżywiania. Tam są całkowicie inne przyczyny choroby, ale przy cukrzycy typu drugiego to nie jest tak, że we wtorek nie mieliśmy nic, byliśmy zdrowi, nie mieliśmy cukrzycy, w środę albo w czwartek już ją mamy. To tak nie jest. To jest choroba, która rozwija się. W większości przypadków przyczyny są takie, że to jest otyłość, prowadzi do insulinoporności, to z czasem prowadzi do rozwoju stanu przedcukrzycowego i cukrzycy typu drugiego. Lata, lata. A z czego to wynika? Z lat zaniedbań. Zgodzisz się. To nie jest tak, że to jest coś, co tak kliknie i już masz problem, prawda?
No też nie chciałabym jakby nazywać tego zawsze zaniedbaniem. Pacjenci są bardzo różni, mają bardzo różne sytuacje, więc nie chciałabym, żeby ktoś tutaj, nie wiem, jakoś poczuł się oceniany i tak dalej.
Oczywiście tak.
Bardzo często to jest kumulacja wielu różnych problemów, w tym nawet natury psychicznej.
Dokładnie. Ale o to mi chodziło właśnie.
W sensie to jest, no właśnie rozumiem, że chodziło Ci o tą Taką złożoność, tak?
O to mi chodziło właśnie.
Bo jak masz jedynkę, to no masz po prostu reakcję autoimmunologiczną i bardzo dobrą zwykle, porównując do typu drugiego, edukację na początku. Osoba z typem pierwszym, która nie wie, że jakiś produkt jest źródłem białka czy tłuszczu, no to jakby jest rzadkość po paru tam latach. W końcu się uczysz, nie? Na sobie, widzisz to bardzo mocno.
Tak.
Zresztą ty pewnie znasz to ze swojego doświadczenia i pewnie też widzisz, że na początku różne błędy popełniałeś, dopóki coś zobaczyłeś, nie? Na sobie, na swoim organizmie.
Tak, no generalnie słuchajcie, ja miałem wykształcenie wtedy, no byłem na studiach psychologicznych, zawsze interesowałem się biologią, dietą jakoś tak niespecjalnie i po prostu ja nie miałem wtedy potrzeby jakiegoś takiego kontekstu, teraz mam bardzo dużą potrzebę i odpowiedni kontekst, do tego, żeby być w pełni świadomym, co ja właściwie jem. I wyobraźcie sobie, że kiedyś ja myślałem, że ryż to jest źródło białka. Co mi się ubzdurało? Nie wiem. Może dlatego, że na tych wszystkich forach siłownianych tam polecali jedzenie, wiesz, ryżu, kurczaka i czegoś tam jeszcze. I tak mi się coś ubzdurało, że to jest źródło białka. No jak ktoś troszeczkę ogarnia, no to nie? Jakby, <laughs> no nie, to są węglowodany. Więc jeżeli to jest właśnie ta wiedza bazowa, z którą my posiadamy w momencie diagnozy. I w momencie, kiedy mamy pacjenta, który totalnie nie ogarnia podstaw diety, no to jest mu naprawdę trudno się w to wbić. Więc taka osoba będzie miała dużą tendencję do tego, żeby szukać dróg na skróty. I drogi na skróty to, zauważ, nie są tylko listy produktów zakazanych i wskazanych, bo to bardzo kusi, taka lista oczywiście, ale to jest też pokusa do tego, że jak wejdziesz w internet i wpiszesz, czy cukrzyca typu drugiego jest uleczalna, no to gwarantuję Wam, że wyskoczą jakieś strony, w których ktoś będzie Wam kazał kupować za 150 zł trawę do jedzenia, która Was wyleczy z cukrzycy, albo każe Wam się głodzić i jeść 500 kalorii dziennie przez miesiąc i wtedy wyzdrowiejecie z cukrzycy, bo osoby są po prostu podatne na to.
Ale wiesz co, jasne. Myślę, że do tego jeszcze wrócimy, ale tak jakby dokończmy ten wątek o tej podstawowej wiedzy, bo zobacz, ty powiedziałeś, że ty myślałeś na początku diagnozy, tak, że ryż to jest źródło białka. Nie jesteś, nie wiem, osobą jakąś bardzo słabo wykształconą, która nie ma podstawowej wiedzy, wiesz, o świecie i tak dalej. Raczej jesteś, tak patrząc ogólnie na społeczeństwo, dość kumatym, tak, człowiekiem, a mimo tego,
Znaczy, mówimy o mnie 10 lat temu, jeszcze przed diagnozą cukrzycy, nie?
no tak, ale jesteś osobą, no byłeś osobą młodą, która wie, gdzie wyszukiwać informacje i tak dalej, i tak dalej, a jednak dalej potrzebowałeś tej wiedzy i nam się może wydawać czasami, no nie wiem, no ja miałam takie myślenie, że na początku, no przecież jak powiem ludziom, że w truskawki nie są jakimś super źródłem błonnika, no owszem, jest tam błonnik, są witaminy i tak dalej, ale generalnie też są cukry proste i bardzo szybko podniosą ten cukier.
Bo to nie da się porównać teraz tego. Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Dokładnie tak.
Jak zjemy sobie kilogram truskawek na pusty żołądek przy posiedzeniu przy telewizorze, no to przecież ludzie mnie wyśmieją, no pomyślą, no faktycznie, ale odkryłaś Amerykę.
Ale ludzie tego nie wiedzą.
Tak, i okazuje się to w internecie, tak.
I jestem ciekawa, czy znasz jeszcze jakieś inne przypadki, nie wiem, pacjentów.
Ja znam, ale to nie jest moja historia. To jest historia, którą przesłała mi zaprzyjaźniona ze mną, z nami diabetolog.
No. I oczywiście nie przytaczamy tych rzeczy, żeby kogokolwiek oceniać.
Zaraz powiemy, zaraz powiemy.
Chcemy po prostu Wam pokazać, jak wygląda wiedza.
Doktor napisała mi, że na pierwszej wizycie często prosi, żeby pacjent powiedział, co jadł przez cały poprzedni dzień, a potem pyta, czy był w tym cukier, w czym był cukier dokładnie. No i przykładowo wczoraj biała bułka z pomidorem, kawa z mlekiem, czereśnie, rosół z makaronem, biała bułka, banan. I w czym był cukier? Odpowiedź: w pomidorze. I my absolutnie, tak jak Gosia powiedziała, nie przytaczamy tej wiadomości w takim celu, żeby się z kogoś pośmiać, że he, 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 myśli, że w pomidorze jest najwięcej cukru, a je banana obok. Nie robimy tego po to. Robimy to po to, żeby uświadomić, że nie każdy wie wszystko i możemy naprawdę się zdziwić, jak bardzo podstawowych rzeczy część z nas nie wie. I to też pokrywa się z tym, że tak jak mówiłem, cukrzyca typu drugiego, problemy z metabolizmem glukozy, one nie biorą się z kapelusza. One biorą się po prostu często też z niewiedzy. Niewiedza i brak edukacji dotyczącej żywienia jest jednym z poważnych czynników, które dotyczą tak naprawdę całego naszego społeczeństwa w mniejszym bądź większym stopniu i musimy się z tym liczyć.
No tak, bo później pojawiają się pytania, nie wiem już, co ze sobą zrobić. Jem po prostu same sałatki, wszystko zdrowo, nie jem żadnej pizzy, przetworzonego jedzenia, same sałatki i soczki. A cały czas nie mogę schudnąć. No jak ktoś cały czas pije, nie wiem, 3 czy 4 soki dziennie, w sensie takie, wiecie, porcje soków, jak na przykład możemy kupić w jakimś centrum handlowym, w jakimś miejscu z sokami i tak dalej, no to jest ogrom, więc ja się nie dziwię, że taka osoba na przykład ma problem z insulinoopornością, z gospodarką hormonalną taką rozregulowaną, ze stanem przedcukrzycowym, czy nie może na przykład schudnąć, tak? Bo to nie chodzi o to, no.
No jeżeli daje sobie taki cios w trzustkę i w produkcję insuliny, no to nie można spodziewać się cudów, to fakt.
Bo dopóki ta osoba nie uspokuje, <laughs> dopóki ta osoba nie ujarzmi tej swojej insuliny, no to nie schudnie. No nie, po prostu tak to działa i nie ma tutaj jakby większej filozofii, po prostu to jest fizyka, chemia i biologia.
Tak, to prawda, to prawda.
Wiesz co, ja się po prostu zastanawiam, bo często spotykam się z takim rozgoryczeniem pacjentów, że lekarze tego nie mówią, ale z drugiej strony co ma zrobić ten lekarz? On ma przed sobą dorosłą osobę, często jakby już, no wiecie, mówimy, głównie się skupiamy na typie drugim cukrzycy, więc jest to często dorosła osoba z nadwagą, już z powikłaniami często. I czy ten lekarz ma, no nie wiem, teraz organizować dwutygodniowy kurs z żywienia i fundamentalnej wiedzy o zdrowiu, fizjologii?
Byłoby przecudownie, gdyby każda osoba z cukrzycą typu drugiego mogła przejść takie szkolenie, jakie przeszedłem ja w momencie diagnozy.
Byłoby.
Tylko pamiętajmy, że Osób z cukrzycą typu drugiego w Polsce jest prawdopodobnie około 2-2,5 miliona, a osób z jedynką jest około 150 tysięcy.
No.
No różnica jest kolosalna i dlatego, słuchajcie, no większość osób z cukrzycą typu drugiego nie leczy się u diabetologa, tylko leczy się u lekarza pierwszego kontaktu. Ja nie jestem osobą, która będzie za wszelką cenę broniła lekarzy i mówiła, ojej, lekarze robią wszystko, to pacjenci są źli i my powinniśmy się bić w pierś. Nie. Gdzieś prawda leży niestety po środku. Lekarze też często się spotykamy z lekarzami, do których lepiej, wypalonymi, z takimi, do których lepiej nie przychodzić.
Wypalonymi.
To są tacy, którzy tylko wypisują recepty i cześć. Ale pamiętajcie, że system naprawdę nie ułatwia pracy lekarzom. Nie mamy bardzo mało czasu u lekarza i gdzie on ma znaleźć czas na, wiecie, wypisanie komuś prawidłowej ilości leków, wypisanie tych wszystkich recept, załatwienie tych wszystkich papierów, których na pewno jest dużo, plus jeszcze edukacja pacjenta. Skąd lekarz ma wpaść na pomysł, że osoba myśli, że we wszystkim, co je, najwięcej cukru jest w pomidorze? Jakby w jaki sposób ma na to wpaść, nie? I ja proponuję jakby pacjentom postawić się oczywiście, tym narzekającym pacjentom, postawić się gdzieś tam po stronie lekarza i spróbować go zrozumieć, ale oczywiście lekarzom też gdzieś tam nakazuję, żeby zastanowili się nad tym, co pacjent wie i żeby też próbowali gdzieś temu pacjentowi pomóc, bo umówmy się, na wypisywaniu recept leczenie pacjenta się nie kończy i on też wymaga pomocy.
No, chociaż pokierować, ale to my możemy sobie mówić, my moglibyśmy nagrać osobny odcinek o tym, jak w idealnym świecie wyglądałaby opieka nad pacjentem z cukrzycą, jak jej zapobiegać, jak powinna wyglądać profilaktyka, kampanie społeczne i tak dalej, i tak dalej, ale życie toczy się tu i teraz i mamy warunki takie, jakie mamy teraz. I ja też namawiam pacjentów do po prostu zaangażowania się, bo jeśli wy się nie zaangażujecie, no to nikt was nie zmusi. Nawet lekarz po prostu z super wiedzą, jeżdżący na nie wiadomo jakie konferencje, on wam nie włoży do środka takiej motywacji wewnętrznej i chęci dowiadywania się, szukania i takiego trochę zrozumienia. I ja usłyszałam ostatnio taką naprawdę świetną, no trochę gorzką, ale prawdziwą wypowiedź profesora Leszka Czupryniaka. To jest dość znany diabetolog w Polsce, możecie tutaj nie wiedzieć. I on powiedział, że gdy do niego przychodzi pacjent, do diabetologa przychodzi pacjent z otyłością czy nadwagą, to jest już za późno. Ta wiedza i interwencje na edukację, na profilaktykę, w sensie, wiecie, taką edukację żywieniową, to jest już zwykle jakby nie ten moment. Ona powinna się zadziać zdecydowanie, zdecydowanie wcześniej. Ja nie mówię, że jest za późno dla pacjenta, tak? No bo możemy powiedzieć, że lepiej późno niż później. Ale jak on trafia do diabetologa, to znaczy, że już tyle tych etapów na początku zawiodło, że to naprawdę tutaj, to nie tutaj powinniśmy działać, tylko dużo, dużo, dużo wcześniej.
Oczywiście.
Ja myślę, że w ogóle powinniśmy działać tak naprawdę w szkole.
Czy edukując młodych dorosłych, którzy zostają rodzicami, którzy zakładają rodziny i tak mają małe dzieci, powiedzmy 5-6-letnie i tam już się kształtują te nawyki.
Oczywiście. Każdy z nas je codziennie. Każdy decyduje o tym, co będzie jadł, a w szkole nie mamy czegoś takiego jak lekcje na temat odżywiania. Ja uważam, że to jest kierunek, w którym powinniśmy iść. Zastanawiam się, czy w jakichś krajach bardziej rozwiniętych niż Polska są takie przedmioty. Bo sami przyznajcie, że to by było coś świetnego, w sensie, że faktycznie ktoś uczyłby nas tego, co jest co, w sensie konkrety, no nie? Ale pamiętaj, wszyscy cały czas jemy. Możemy popełniać mnóstwo błędów, możemy wyciągać jakieś, wiesz, przyzwyczajenia z domu, jakieś mity, jakieś dziwne, no już powtarzam się, przyzwyczajenia, które gdzieś tam w naszej rodzinie są praktykowane. Czemu nie mówimy o tym więcej? No nie, bo tak jak powiedział profesor Czupryniak, w momencie, kiedy przychodzi do niego pacjent, on powiedział, że kiedy w leczenie otyłości wchodzi lekarz, to jest już za późno.
A, tak.
I ja uważam, że można by było to śmiało przenieść również na cukrzycę typu drugiego.
Mhm.
Tak jak powiedziałem na samym początku tej rozmowy. Cukrzyca typu drugiego nie powstaje z dnia na dzień. To jest problem, który narastał. Było mnóstwo lampek ostrzegawczych, były już znaki stój, zatrzymaj się, wracaj, zrób coś ze sobą. I ktoś z jakiegoś powodu, ja nie oceniam absolutnie, nie zrobił czegoś.
No.
Nie trafił nas, bo nie wiedział, bo nie chciało mu się, bo miał depresję, bo mu przeszkadzały leki, które przyjmował.
Bo nie wiedział, nie rozumiał. Na przykład. Bo nie miał wsparcia otoczenia.
Cokolwiek. Po prostu, bo był uzależniony w jakiś sposób od jedzenia na przykład i zajadał smutki na przykład.
Pieniędzy. Albo i też dobre emocje. Świętował.
Zobacz ile rzeczy wymieniliśmy, a moglibyśmy wymieniać więcej.
Wow. No.
To są problemy, które się nawarstwiają, nawarstwiają i nie można powiedzieć, że jak ktoś ma cukrzycę typu drugiego, to przyjdzie do lekarza, lekarz zrobi bęk, nie ma pan, resetujemy, nic się nie liczy, co robił pan, pani przez 15 czy 10 ostatnich lat. Nic się nie liczy, bo ja mam pewien sekret tutaj, specjalne leczenie. Jakby nie bądźmy naiwni. Nie da się tak, musielibyśmy do innego ciała przejść. Może kiedyś tak będzie.
Niestety pacjenci bardzo często ulegają temu, że wierzą właśnie w ten jeden sekret i w tą jedną rzecz, którą po prostu wszyscy przed nami ukrywają.
Pragniemy tego. Pragniemy tego.
I jak my już to poznamy, że na przykład jak przejdziemy na dietę keto, to nagle po prostu i to rozwiąże nasze wszystkie problemy.
A to będzie ta jedna rzecz. To będzie ta jedna rzecz i dlatego wiele osób jest podatnych na rzeczy typu na przykład wspomniana przez Ciebie dieta ketogeniczna.
Tak.
Czy ona jest zła? Nie. Ona jest nawet wskazana w niektórych krajach już jest rekomendowana dla osób z cukrzycą typu drugiego, ale czy to jest super, idealne rozwiązanie dla każdego? Nie. A dlaczego? Bo jest to dieta eliminacyjna. Każda dieta eliminacyjna będzie wiązała się z większym ryzykiem niedoborów. Jeżeli oczywiście jesteśmy prowadzeni przez dobrego dietetyka albo sami ogarnęliśmy tą dietę na naprawdę wysokim poziomie, no to oczywiście niedobory nie muszą nam grozić. Tak jak na przykład przy diecie z wykluczeniem mięsa. Jeżeli będziemy odpowiednie witaminy, mikroelementy uzupełniać, to może nam nic nie grozić, możemy być zdrowi przez długi czas. Przykładowo jest taki chłopak Keto Kocur.
Wielki, przypakowany w formie koleś i on jest na diecie ketogenicznej. No i wszystko wskazuje na to, że ją po prostu ogarnia. Więc nie ma tak naprawdę złotego środka, są różne sposoby do tego dojścia, wiecie, do normoglikemii, do utraty masy ciała i tak dalej, ale grunt to się wyedukować. I tutaj mówimy właśnie też o tej edukacji i o takich dietach, no umówmy się, restrykcyjnych, jak na przykład dieta ketogeniczna. I ja uważam, że w momencie, kiedy mamy naprawdę dużą liczbę pacjentów, którzy nie wiedzą na przykład, w czym są węglowodany, w czym są białka, w czym są tłuszcze i stwierdzają przykładowo, że w pomidorze jest cukier, to jeżeli takiej osobie zalecimy trudną do wykonania i utrzymania dietę eliminacyjną, jaką jest dieta ketogeniczna, to możemy takiemu pacjentowi naprawdę zrobić problem.
No to
Więc osoby, które mówią o tym, że dieta ketogeniczna jest dla każdego diabetyka dobra, to niech się mocno zastanowią nad tym, co mówią, bo to jest bardzo, bardzo ryzykowne, jeżeli nie znamy realiów, nie?
realiów po prostu, no.
Bo pacjenci są różni, więc jeżeli słucha nas ktoś, kto jest miłośnikiem keto, okej, niech sobie będzie dalej i nic do tego, ale niech weźmie również to pod uwagę, co powiedzieliśmy, bo to nie są rzeczy wyssane z palca, no nie?
Wiesz co, moje jakby takie obawy najczęściej pojawiają się w takim momencie, że na przykład masz osobę, która ogarnie, nie? Ogarnie pod względem wiedzowym, finansowym, rozplanowania sobie tego wszystkiego, zapobiegnie niedoborom, ma opiekę dietetyka klinicznego i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedyś przestanie być prawdopodobnie na tej diecie keto z różnych powodów, nie wiem, pojedzie na wakacje chociażby, albo do jakiegoś miejsca, gdzie nie będzie tych wszystkich składników, które je.
Albo po prostu mu się znudzi, nie? Jej.
Albo się znudzi, bo jedzenie to po prostu dość ważny element naszego życia, tak? Celebrujemy różne chwile przy jedzeniu, no, spotykamy się z ludźmi i tak dalej.
Po prostu ktoś rezygnuje z keto. I co wtedy?
Rezygnuje na przykład tam już z tego keto czy czegokolwiek, czy na przykład rezygnuje z leków, tak? Też nie chcę tu demonizować leków, ale jest dużo osób, które bardzo wierzą w analogi GLP-1 i jak najbardziej to są super leki, tak? Fajnie, że ktoś wpadł na ten pomysł, ale są osoby, które tak bardzo w nie wierzą, że zapominają o tych podstawach, tak? Że to jest przy zmianie nawyków żywieniowych i aktywności fizycznej. I właśnie ten czas, kiedy nawet my jesteśmy na jakiejś diecie, czy pudełkowej, czy keto, czy jakiejś ułożonej przez dietetyka, czy na lekach, to jest dla nas czas, dla naszego organizmu na to, żeby nauczyć się nowych nawyków żywieniowych, żeby coś sobie pozamieniać, tak? Obserwować siebie, wiesz, uczyć się siebie i wypracować sobie takie zmiany, z którymi po prostu już zostaniemy i które
Mhm.
Jakby wiecie, jak skończy się, nie wiem, stosowanie jakiegoś leku, czy stosowanie jakiejś diety, to my nadal będziemy, jakby, że tak powiem, silni, a nie wrócimy do tych nawyków, które doprowadziły nas czy do otyłości, czy nadwagi, cukrzycy typu drugiego, nie wiem, PCOS, insulinooporność i tak dalej.
Mhm.
Bo skądś się to wzięło, tak? Skądś się to wzięło? Z nieprzepracowanych rzeczy na psychoterapii, z zajadania emocji, z no jakby, wiesz, ile, wymienialiśmy, ile przyczyn może tego być, no nie?
Mhm. Tak, dokładnie.
Więc jak my o to nie zadbamy, to nawet najlepsza dieta świata nam w tym nie pomoże, bo my kiedyś po prostu z niej zrezygnujemy i kiedyś odezwie się w nas to, wiesz, co, tak, no.
Dawne przyzwyczajenia, które doprowadziły po prostu do rozwoju naszego schorzenia, więc tak, grunt to się wyedukować i nie szukać idealnej diety. Generalnie wiedzieć, co się z czym wiąże i jeżeli ja miałbym streścić tak w pigułce zasady dotyczące odżywiania przy cukrzycy, ja mogę to zrobić śmiało. Oczywiście ktoś może się nie zgodzić, ale tak. Niski i średni indeks glikemiczny nie produktów, posiłków całych jest przede wszystkim wskazany.
Mhm.
Liczenie kalorii, przynajmniej na początku, żeby zorientować się, ile czego jemy, i liczenie makroskładników, czyli żebyśmy wiedzieli, ile jemy węglowodanów, białka i tłuszczu.
Mniej więcej, no.
I jeżeli mamy cukrzycę i to jest jakby policzyliśmy sobie kalorie i makroskładniki w tym, co faktycznie w ciągu dnia jemy, to zacznijmy od okrojenia przede wszystkim węglowodanów, a najbardziej węglowodanów prostych. I uważam, że to jest najlepszy start, jeżeli chcemy zacząć ogarniać naszą glikemię, bo możemy jeść węglowodany, okej, one najbardziej podniosą nam poziom cukru jakby momentalnie, najszybciej, one są największym problemem. To spróbujmy na przykład ograniczyć te węglowodany o połowę. To jest konkret, to jest coś, co można zrobić. No można to zrobić? Można, tylko trzeba najpierw wiedzieć, ile się tego je.
Ale wiesz, ludziom nie chce się tego liczyć. Zresztą, jak ja mam być szczera, to ja...
Ale mi się nie chce być chorym.
No, Maciek, ale ty nie masz wyboru, nie?
Nikomu się nie chce być chorym.
Ale postawmy się na przykład w mojej sytuacji. Ja nie muszę tego robić, ja tego nie robię i ja sobie nie wyobrażam, żebym musiała tego robić. Strasznie ci współczuję z tego powodu, ale nie wyobrażam sobie, żebym musiała to robić, ale czytam etykiety, mniej więcej jestem w stanie ocenić, który produkt będzie dla mnie ok, mniej więcej jestem w stanie ocenić, z czym go połączyć i na przykład znam zasady typu no gołe węglowodany podniosą mi cukier i wycisną moją trzustkę z insuliny mocniej niż ubrane węglowodany.
Właśnie, czytajcie etykiety.
Czyli jak mam zjeść truskawki, to albo jem je po obiedzie jako deser, albo nie wiem, dodaję do nich skyr, gorzką czekoladę, czy tam jakieś orzechy i po prostu robię sobie taki deser. No właśnie takie, wiecie, takie no, proste zmiany, nie?
Słuchajcie, no nagadaliśmy się, mamy nadzieję, że coś wyciągnęliście z tej naszej rozmowy, bo tak widzę, że trochę skakaliśmy po tematach, ale myślę, że udało nam się gdzieś przemycić te nasze przemyślenia, które gdzieś tam w ostatnim czasie plątały się po głowach, bo my sobie czasami tak chodzimy po domu, podejmiemy jakiś temat, bo ktoś wpadnie na jakąś myśl i mówimy tak sobie, wiecie, przepracowujemy to między sobą, a potem przelewamy to tutaj na rozmowę dla Was. Więc mamy nadzieję, że coś tutaj wyciągnęliście, więc będziemy się z Wami powolutku żegnać.
Dziękujemy Wam za uwagę, mamy nadzieję, że Wam się podobało. No i mówił dla Was Maciej z kanału Nie Słodzę.
Oraz Gosia Farmagocha z Instagrama.
Farmaceutka, która wie coś o cukrzycy.
Cokolwiek.
Chyba.
<laughs> Trzymajcie się, cześć!
Hej.